Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Witam Was, kochani, z deszczowego, zimnego, majowego ogrodu. Ale przychodzę z tematem, który być może rozpali wyobraźnię, może nawet emocje w formie komentarzy pod filmem, ponieważ chcę się zająć tym słynnym zdaniem przypisywanym Coco Chanel o tym, że kobieta, która się nie perfumuje, nie ma przyszłości. Powiem szczerze, zawsze kiedy ocieram się tutaj w filmach o te tematy, jest dużo emocji, więc może emocje rozpalą temperaturę, podniosą, no może nie ciśnienie, ale jakiś rodzaj emocji. Ale powiedzmy w umiarkowany sposób, mam nadzieję, bo oczywiście perfumy są cudowne, ale bywają rzeczy ważniejsze w życiu, więc jeśli są takowe, to oczywiście koncentrujemy się na nich, a perfumy to powiedzmy taki dodatek do życia, bardzo przyjemny. Ale ja oczywiście lubię o nim mówić, lubię o nim rozmyślać, lubię o nim czytać i mówić i naprawdę to zdanie Coco Chanel nie przestaje mnie zadziwiać. I już kiedy właściwie zaczynałam swoją przygodę z perfumami, zetknęłam się z tym zdaniem, no bo to już naprawdę bardzo dawno temu. Powiedzmy, dawno temu, kiedy właściwie zaczęłam się i tak interesować już prawie zawodowo perfumami. I to naprawdę było dla mnie zdanie intrygujące. Ja już wtedy wiedziałam, że coś jest na rzeczy, bo naprawdę bardzo dużo osób, które znałam, które w życiu coś osiągnęły, które były dla mnie wzorem, nigdy nie sięgały po jakieś tanie zamienniki, po tanie perfumy średniopółkowe. Były na swój sposób osobami bezkompromisowymi w tej materii. Po prostu emanowały jakąś dobrym gustem, klasą po prostu. I to już się wtedy w oczy rzucało. I oczywiście powiem szczerze, na wiele lat o tym zapomniałam. Ten świat perfum niesamowicie się rozwinął. Już teraz ta półka średnia, perfumy katalogowe, to już jest kosmos, właściwie sam w sobie świat perfumowy. I one rzeczywiście też mają wielu fanów i mają właściwie całe rzesze użytkowniczek wiernych już od lat konkretnym markom. I to jest jakby jedna kwestia, natomiast no, pytanie, po prostu chodzi o perfumy. Czy osoba, która się perfumuje, ma przed sobą przyszłość, czy nie? Naprawdę temat jest ciekawy i nie przestaje mnie zadziwiać Coco Chanel, która 100 lat temu już takie rzeczy potrafiła zrozumieć, przewidzieć. Może było w tym trochę marketingu. Nie powiem, że nie, ale myślę, że osoba, która 100 lat temu tego typu obserwacje poczyniła, która właściwie wyszła z sierocińca i osiągnęła chyba najwyższe pułapy, jakie człowiek może osiągnąć, została, nie mówię, że jakimś mega miliarderem, ale jednym z najważniejszych kreatorów świata. Musiała być osobą, która bardzo dużo, była inteligentna po prostu, umiała obserwować, umiała wyciągać wnioski i wyciągać te wnioski trafne. Ten jej wniosek, chociaż mija 100 lat na przykład od wprowadzenia piątki na rynek, ten nie przestaje zadziwiać i zastanawiać. I powiem Wam, znam bardzo wiele przykładów osób, które Mogłam pokazać, które rzeczywiście w momencie, kiedy zaczęły używać dobrych perfum, bo ja bym nawet w tą poszła stronę, lub w ogóle perfum, naprawdę ich życie się zmieniło, jakość ich życia, moim zdaniem nawet jakby zaczął cieszyć się życiem. To jest ważne, jak się cieszymy życiem, jak jesteśmy pozytywnie do świata nastawieni, te dźwięki z tyłu to Majeczka, ona tu sobie trawki podjada, to widać i inni zarażamy tym optymizmem, tą pasją, ludzie chcą z nami przebywać. W każdym razie to trochę tak wygląda jak makijaż, jak dobry ubiór, jak buty na obcasie. Jeśli założymy to wszystko na siebie, nie mówię o jakimś takim makijażu teatralno-scenicznym, bo no teraz też tego jest za dużo, ale po prostu ogólnie jak się tak ogarniemy i jeszcze do tego nałożymy dobre perfumy, to po prostu czujemy się lepiej, czujemy się jak milion dolarów i ludzie to widzą. Jest niewątpliwie przekaz podprogowy i łatwiej nam po prostu przekonać ludzi do naszych racji, przekonać do siebie. Najnowszy przykład, jaki zupełnie niedawno, jakiego doświadczyłam, bo już miałam wrażenie, że może to jest tak oczywiste, że wszyscy tych perfum używają, że nawet nie ma o czym mówić. I to jest ten przykład, w którym wam powiem, że właściwie to bardziej się to zdanie Coco Chanel nie straciło na ważności, ale można by je troszeczkę nawet zmodyfikować, że właśnie chodzi o te dobre perfumy. Zwróciła się do mnie młoda osoba, która używała, powiedzmy, pewnych perfum bardzo popularnych, Dolce Gabbana, i mówi, że a, pani tak zna te perfumy, niech mi pani znajdzie. A jakoś tam po swojemu powiedziała tani zamiennik albo podróbkę nawet. No, trochę, trochę mnie to zelektryzowało, ale tak trochę dobrze się znamy, więc nie odebrałam tego jako, powiedzmy, złą wolę i powiedziałam, słuchaj, no tak, tak, coś tam odpowiedziałam, przyniosłam próbki, podlewałam pewne perfumy, które mam w domu oryginalne, te osoby do testowania i wybrała jedne, które przypadły do gustu i używa tych perfum teraz cały czas. Ludzie ją z tymi perfumami kojarzą. Stale uzupełnia, no regularnie, powiedzmy, raz na pół roku flakon, czyli trochę tego idzie. I powiem szczerze, i też widzę, że to życie tej osoby się zmieniło. Oczywiście tam zaszły jeszcze inne rzeczy przy okazji, ale naprawdę ta osoba bardzo wzrosła w oczach otoczenia, wykonuje bardzo metodyczne kroki w kierunku polepszenia jakości swojego życia. Można powiedzieć, że wypracowała w międzyczasie drugi zawód, który naprawdę doskonale idzie. Taki zawód, który też potrzebuje współpracy z ludźmi. Także ja bezdyskusyjnie, bezapelacyjnie tak podpisałabym się obiema rękami po tym, co mówiła Coco Chanel, przy czym właśnie powiedziałabym, że to jest też ważne, żeby to były prawdziwe perfumy.
Bo dużo perfum ma po prostu charakter mgiełki do ciała, jest perfumami zbudowanymi na zasadzie, tak jak się kosmetyki buduje, czyli bez nuty głowy, to powiedzmy te perfumy niekoniecznie, ale tak czy siak, chociaż oczywiście i te nie są złe, ale przede wszystkim prawdziwe perfumy, z prawdziwą nutą głowy, zrobionych przez prawdziwych perfumiarzy, w prawdziwym flakonie, nie jakieś namiastki, nie tanie zamienniki. Naprawdę takie perfumy można kupić w cenie 130-120 zł. Bardzo dobrej jakości perfumy, bardzo dobre. No, czasem nie jest to marka, powiedzmy, Dolce Gabbana, tylko powiedzmy marka mniej znana. Potrafią, no trzeba po prostu też trochę poszukać, no, tak jak ze wszystkim. Kupuje się cokolwiek do domu, to też trzeba troszeczkę poczytać o innych modelach, powiedzmy jakiegoś urządzenia, czy jakiegoś czegoś ważnego do domu. Więc tutaj też trzeba troszeczkę w tych perfumach poszukać i znaleźć właśnie coś takiego, co jest produktem szlachetnym. Także ja myślę, że dobre perfumy podnoszą jakość życia i poprawiają nam życie. Bezdyskusyjnie, chociaż oczywiście odradzam wylewanie na siebie pół flakonika przed wyjściem z domu, bo to może tylko wzbudzić agresję, ale umiarkowane stosowanie perfum dobrej jakości, ludzie to widzą. Jest gigantyczny przekaz taki podprogowy, ludzie o tym mówią, odkrywają to i mówią, że prawda, pierwsze wrażenie ma znaczenie, czyli nasz wygląd i tak dalej. Ale kochani, nawet zanim zadziała, właśnie to, zanim ludzie zanalizują, czy nie wiem, czy mamy nowy model buta, czy modny, czy nie modny, najpierw poczują zapach. To jest jeszcze przed wszystkim, przed tymi wszystkimi przekazami właśnie pozawerbalnymi, jest to przekaz sensoryczno-olfaktoryczny i on działa. On działa, to nie mam co do tego wątpliwości. Takich przykładów, w których ludzie mi piszą, że zaczęli używać dobrych perfum i czują się lepiej po prostu. A przecież to też jest bardzo ważne w życiu. Jak się czujemy lepiej, jak już wspomniałam wcześniej, to ludzie widzą i lgną do nas. A jak się czujemy źle, no to unikają takich nam, więc tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli macie inne zdanie, śmiało możecie je wyrażać. Tam tylko bardzo proszę, żebyśmy się tak wzajemnie tam w tych komentarzach nie szarpali. Nie musi być tak, że tylko wszyscy się ze mną zgadzają, absolutnie nie. Zawsze unikam tylko komentarzy, gdzie, prawda, zaczyna się od ataku na przykład, albo jest taki właśnie komentarz, tak, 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 a ja tak jak pani też mam już swoje lata i tak, to takie, najchętniej bym kasowała. Ale to był żart. Oczywiście, także proszę o wasze głosy, czy się to potwierdza, czy też może sami możecie stwierdzić takie przykłady z waszego życia, jakie to były perfumy, byłabym ciekawa. Także proszę, teraz przyjmijcie tą pałeczkę zapachową i opowiedzcie o swoich doświadczeniach perfumowych. Myślę, że wielu z nas chętnie to przeczyta. Ja naprawdę wszystkie komentarze czytam, są dla mnie źródłem nieustających inspiracji. Często mnie tak w jakimś sensie też przywołują Do pionu, do poziomu. No, jak to z komentarzami? Nie wszystkie są pisane po to, żeby były tam szczególnie jakieś tam pozytywne i tak dalej. No, generalnie w internecie trudno znaleźć pozytywne opinie. Generalnie więcej jest, ludzie chcą się wykazać pewną wnikliwością obserwacji i ten komentarz wtedy może być szorstki. Ale można odróżnić komentarz szorstki od komentarza takiego perfidnego, no i takie bywają. Ale oczywiście myślę, że to już za wiele takowych nie będzie, to taka dygresja. Słuchajcie, zresztą pod filmem, jak spróbujecie komentarz pisać, to YouTube wam wyświetli, odnoście się do siebie z szacunkiem. To się stał temat modny, więc ja po prostu dlatego też o tym mówię, ciągle o tym myślę, jak zachować tą równowagę pomiędzy pewną taką właśnie szorstkością pewnych komentarzy, a powiedzmy takim już taką złą energią, po prostu generalnie zła energia. To chyba zauważyliście, że jak przyjdzie jedna osoba na kanał i zaczyna na wszystkich krzyczeć, to wszyscy przestają pisać komentarze, wycofują się. No tak, innym youtuberom radzę, żeby tak te osoby, które tak wszystkim chcą dyrygować i tak dalej, coś tam narzucać, to takim trzeba trochę utrudnić życie, no lepiej zablokować. No ale wracając do perfumowania się do przyszłości, naprawdę to jest temat, który budzi emocje, bo ja też ciągle słyszę, a właśnie, najważniejsze rzecz wam nie powiedziałam, ciągle słyszę o tym, że bardzo często, może nie ciągle, a że u mnie w domu się nie używało, bo ktoś tam uważał, że perfumy używają prostytutki i tak dalej. Osobiście uważam takie zdanie za to, zdanie osób, które po prostu dyskredytują perfumy za to, że używają je osoby uprawiające najstarszy zawód świata, to totalną hipokryzję i myślę, że takie osoby same mają problem i syndrom Marii Magdaleny. Nie wiem, czy słyszeliście, kukułka gdzieś się odezwała dość daleko. No może mi przypomniała, że już powinnam kończyć, także teraz to już czas wy zabierzcie głos. Czy to zdanie straciło na ważności? Moim zdaniem nie. Absolutnie nie, tylko ja je zmodyfikowałam. Tu chodzi o po prostu prawdziwe perfumy, bo ludzie widzą, prawdziwe perfumy się zmieniają, prawdziwe perfumy są dla nas ciągle zagadką, ciągle w nich odkrywamy coś nowego, a tym bardziej otoczenie. Tak było z tą słynną anegdotką o perfumach Anteusz, które gdzieś tam przewijały się w redakcji Przekroju Krakowskiego jeszcze i tam właśnie się panie zastanawiały, co to za perfumy. One właśnie tak ładnie ewoluowały, ciągle zaskakiwały jakąś nutą, którą się odkrywało na nowo, albo którą się odkrywało w ogóle. To potrafią z nami robić tylko prawdziwe perfumy. A jednocześnie po prostu poprawiają nam samopoczucie, po prostu dodają nam skrzydeł. O taką puentę chodziło. Dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkiego pachnącego, tego, co dodaje Wam skrzydeł. Pa, pa!